Dobry wieczór, Magdalena Kalocińska, Diane Hauer. Jesteśmy w Teatrze Laak w Hadze. Właśnie odbyło się spotkanie z poezją pani Katarzyny Łatki. Był to wieczór poetycki zatytułowany W zakamarkach Twoich dłoni. Wieczór, który zgromadził Polonię haską oraz nie tylko haską, pełen romantyzmu, muzyki, poezji.
Mam to w głowie. No to powiem, kup mi żono cztery piwa i golono. Nim do pracy wyjdzie z rana, powiem, żono usłuchana, pracuj żono tam wydajnie. Zarób kasę, będzie fajnie. Dobry wieczór, nazywam się Kamil Patynek. Miałem wielką przyjemność pracować z tak udaną ekipą. Wielka, wielka radość widzieć wzruszenie autorki.
I tak sobie wspominali, siedząc nad ogromnym stawem, podziwiając bystre rybki i kaczki nieco głuchawe.
Dzień dobry, Ewa Banysz. Ja brałam udział w dziecięcej części poezji Katarzyny Łatki razem z moimi dziećmi. Jestem bardzo zachwycona poezją pani Katarzyny. Myślę, że wszystkie dzieci również z zaciekawieniem słuchały tego, co się tutaj działo. Atmosfera była przefantastyczna. Zapraszam wszystkie mamy z dziećmi, z rodzinami. Jest przefantastycznie. Mam nadzieję, że będzie się jeszcze dużo działo i że będę miała okazję jeszcze popracować w tak wspaniałym gronie. Myślę, że więcej nas jeszcze dołączy. Zapraszamy serdecznie.
Dzień dobry, nazywam się Karolina Dziubek-Mistygacz. Jestem dumna z tego, że mogłam dzisiaj wziąć udział w pokazaniu twórczości pani Kasi Łatki. Jest dla mnie ogromnym sukcesem, że mogłam sprawić jej przyjemność.
Stałam się wodą i popłynęłam. Stałam się słowem z ust wyszeptanym. Stałam się wiatrem.
Strasznie się cieszę, że mogłam w takiej cudownej ekipie spędzić czas i dziękuję wszystkim bardzo serdecznie.
Patrzę przed siebie, tulona chłodem, co przeszedł nagle całe me ciało. Jak cię odzyskać? Gdzie ciebie szukać?
Nazywam się Krzysztof Wichliński. <clears throat> Mój kontakt z Laakiem zaczął się poprzez Alicję, która mnie wciągnęła w jeden projekt, później się zaczęły kolejne, kolejne i tak to wszystko się rozwija.
Ty, pokaż mi drogę słoneczną, gdzie piach ciepły pod butem zgrzyta, gdzie nie ma zazdrości, cierpienia i nikt się o złoto nie pyta.
Zwyczajne łąki, zwyczajne kwiaty z łąki życia, z której nikt nie skosił godności, co czekają armią bar, armią barw, zielenią gotowości.
Ludzie, z którymi współpracowałem do tej pory, są naprawdę wspaniali i, i, i po prostu wrażenia i, i niezapomniane chwile, które spędziłem z nimi, są warte bardzo, bardzo dużo. Dziękuję.
Z radością śpiewałam dzisiaj um, Keesa Gelderbloma.
Obsesyjna jedna nuta, motyw ten uwięził ją. Wokół nuty tej osnuta, twoja jasność, półcień, mrok. Czy sekunda, czy minuta, czy sto dni, czy tysiąc lat. Obsesyjna jedna nuta mówi ci, że jesteś sam.
Nazywam się Alicja Wilusz. Cóż mogę powiedzieć? Jest mi, jestem zaszczycona, że mogłam spotkać tylu fantastycznych ludzi nie, przy tym projekcie i nie tylko, i przy poprzednich, mam nadzieję, że przy następnych.
Znasz pocałunek jak lód obietnicę, jak wazon pęknięty pod kwiatem. Nie chcesz zatrzymać słów deszczy porannych, ja tobie się dziwić nie mogę. Obróć w niepamięć, odpędź w nieznane i zatrzyj za sobą złą drogę.
Kasia, która siedziała tutaj rozmazana, <laughs> rozklejona i było jej na, na pewno fantastycznie, bardzo, bardzo miło.
Zapraszam na salę panią Katarzynę Łatkę. Nie lubił udzielać wywiadów, powiedziała, <laughs> więc nie będziemy o nią pytać. Co napisała o sobie? Pochodzi ze Śląska, mieszka tam ze swoją rodziną. Prowadzi normalne życie jak każdy inny. Jest żoną, matką, jednakże w inny sposób postrzega świat i rzeczy codzienne, a problematykę zwyczajnych ludzkich spraw interpretuje w bardzo szczególny sposób.
Nazywam Kasia Łatka. Jestem sprawczynią całego tutaj podobno bałaganu. <clears throat> Ja coś na ten temat będę mogła dopiero jutro powiedzieć, bo dzisiaj mnie wszystko no, ściska, zaciska.
Masę słów wdzięczności do, do Was wszystkich za gościnę, za, za, za słowa życzliwości, za każdy życzliwy gest. Szkoda, że w Polsce właśnie jest tak maleńko tego i jestem dumna, że tu jestem między Wami. Dziękuję bardzo.
Dobry wieczór, nazywam się Daniel Kępisty. Jesteśmy po premierze. Ja tylko krótko powiem, że wielki to zaszczyt pracować i tworzyć ilustracje do pięknego słowa i do pięknej muzyki. Dziękuję.
Niebo, tak piękne jest niebo, wielki festiwal chmur mnie przybliża do niego, gdzie niosą mnie moje noce i dni, wieczory złe. Błysk, światła lśnienie i świst, wiatru powiew i szum morskiej fal wody błysk. Wołają mnie, bym przychodził tu znów i proszą mnie.
Z tego miejsca w imieniu własnym, a także nas wszystkich chciałabym podziękować Laaktheater, który udostępnia nam swoje wnętrze, który propaguje, szerzy polską kulturę na terenie Hagi. Zapraszamy raz jeszcze gorąco wszystkich serdecznie.
Dla widzów siedem N L mamy też książkę z poezjami pani Katarzyny Łatki, podpisaną, sygnaturowaną. Można ją wygrać w konkursie, a wszelkie informacje dotyczące tego konkursu są dostępne na stronie siedem kropka N L. Zapraszamy do walczenia o tą piękną poezję.
Komu dam moje ręce do ogrzania? Polarowej rękawicy? Jemu? Nikomu. Twoja dłoń mróz odgania. Jak myślisz, kochany? Ile takich nocy jeszcze zmarnotrawię? Witam, nazywam się Sara Dziwisz i chciałabym podziękować wszystkim tutaj obecnym, bo to był naprawdę niewątpliwy zaszczyt móc współpracować z tak utalentowanymi osobami, od których się wiele nauczyłam i mam nadzieję, że jeszcze spotkamy się w, w tym samym gronie.
To był piękny wieczór, pełen wzruszeń, polska poezja spleciona z rytmem bossanowy, z pięknym obrazem, który się pojawił tutaj na ścianie, z emocjami osób, które wystąpiły i przeniosły nam ten tekst, z dziećmi, które swoją energią i radością, a także taką świeżością interpretacji dały nam dużo radości, przeniosły nas w inny świat.
Tak sobie myślę, że naprawdę pięknie by było, gdyby takie wieczory mogły zaistnieć tutaj częściej. Dlatego zapraszam Państwa bardzo serdecznie na wszelkie wydarzenia, które zorganizuje dla nas Laaktheater, na które będzie pracować Alicja i cała ekipa z Laaktheater.
Dobranoc, ojczyzno, już księżyc na czarnej lśni tacy.
Dlatego tak sobie myślę, do zobaczenia.
Dobranoc. I niech ci się przyśnią pogodni, zamożni Polacy, że luźnym zdążają tramwajem wytworną konfekcją okryci i darzą uśmiechem się wzajem i wszyscy do czysta wymyci. I wszyscy szczęśliwi od rana, od morza po góry aż hen. Dobranoc, ojczyzno kochana, już czas na sen.